Witam Cię bardzo, bardzo ciepło i serdecznie na moim kanale Harmonia Życia. Z tej strony Monika Mateja. Uśmiecham się, ponieważ w ten sposób chcę Cię przywitać, bez względu na to, w jakiej jesteś obecnie sytuacji, jakie uczucia towarzyszą Twojemu sercu, czy oglądasz ten filmik w dzień, z rana, wieczorem, może w środku nocy, może spać nie możesz i pomyślałeś sobie, czy pomyślałaś, obejrzę coś, co może sprawi, że szybciej zasnę. Jeśli miałby być ten filmik po to, żeby pomógł Ci zasnąć, bo będzie taki mało interesujący, to na chwałę Bożą niech się to dzieje. Śpij, dobranoc, miej słodkie, kolorowe sny i przede wszystkim odpocznij, ponieważ bardzo potrzebujemy snu dla prawidłowego funkcjonowania. A jeśli zarywasz noce i śpisz mało godzin, to zachęcam do obejrzenia filmiku na bodajże kanale Przeciętny Człowiek i tam jak sobie wpiszesz skutki niedoboru snu, czyli jak nasz organizm reaguje na po prostu brak snu, czy, czy w dłuższym okresie czasu tego snu mamy za mało, to jak, jaka jest reakcja w organizmie. Więc zachęcam dla wszystkich, którzy mają jakiś, jak, jakąś trudność właśnie z takim regularnym odpoczywaniem, regularnym snem. Szczerze mówiąc, trochę mi dzisiaj nie idzie. Czuję, że nie mam jakiegoś wielkiego polotu, że po raz piąty zaczynam nagrywać ten filmik. Trochę się motam, trochę kręcą się moje myśli i w sumie mam jakiś rys tego, co chcę dzisiaj powiedzieć, jakiś kierunek, ale oczywiście musi być wstęp, więc już jest przydługawy, bo już trwa dwie minuty. Ale chciałam właśnie przez to też pokazać, że to nie jest tak, że za każdym razem, kiedy tutaj siadam przed tą kamerą, to wszystko mi tak super dobrze idzie. Nie jest tak. I też nie jest tak, że z jakimś wielkim ostatnio zapałem siadam do, do nagrywania tych filmów. Bardziej robię to dlatego, że jeśli już tak postanowiłam i rozeznałam, że Pan Bóg tego chce, to staram się być temu wierna, mimo jakiegoś zniechęcenia do tej formy, bo powiem szczerze, że, że wolałabym, gdyby to tylko o mnie chodziło, to nie nagrywałabym tych filmów. Wolałabym przeznaczyć ten czas na przykład na jakąś lekturę ciekawej książki. Ostatnio się zainteresowałam turystyką. No, czy też na modlitwę, na lekturę duchową, czy może na jakąś rozmowę z kimś, czy po prostu na posiedzenie w ciszy.
Bo ten czas, który teraz przeżywamy w Kościele Wielki Post, zachęca nas do tego, żeby jakoś więcej tej ciszy w, w swoim życiu poszukać. I w związku z tym chciałabym Cię zachęcić do takiej refleksji nad tym, trochę krzywo siedzę w tym kadrze, do takiej refleksji nad tym, na co patrzysz i czego słuchasz, ponieważ to jest bardzo istotne, nie tylko w życiu duchowym, mega istotne, ale w ogóle w naszym takim zdrowym funkcjonowaniu. Jezus też często mówił o tym, uważajcie na to, czego słuchajcie, uważajcie na to, na co patrzycie, ponieważ wszystko, co odbieramy przez nasze zmysły, wszelkiego rodzaju bodźce wpływają na nasze przeżywanie, na nasze samopoczucie, na nasze relacje z ludźmi, ze samym sobą, na oczywiście relacje z Bogiem. Im więcej w naszym umyśle jest zamętu, zbyt dużo informacji, zbyt, zbyt dużo bodźców otrzymujemy, tym mamy wewnętrzny zamęt, tym mniej jest w nas pokoju, jakiego, jakiejś takiej wewnętrznej stabilności. Oczywiście kobiety to mają w ogóle trud pod tym względem, bo wystarczy, że hormony mocniej buzują i już jesteśmy mocno rozregulowane emocjonalnie i, i, i w ogóle wszelako. Więc tutaj kciuk dla panów, którzy niech się cieszą i niech są wdzięczni, że tego nie muszą przeżywać. Chociaż ja się bardzo cieszę, że jestem w tej wersji stworzona, czyli jako kobieta i, i, i do, doceniam ten fakt, ten akt stwórczy, że Pan Bóg tak mnie wymarzył i tak mnie stworzył, jak psalm mówi, chwalę Cię, Panie, żeś mnie tak cudownie stworzył. I to jest mowa o każdym, oczywiście nie tylko o mnie. No więc mamy ten Wielki Post. Zwróć uwagę na to, czym się karmisz i do jakich owoców Cię to prowadzi, bo może trzeba na ten temat podjąć jakąś refleksję. Ale teraz już przechodzę do clou, czyli do sedna dzisiejszego filmiku i tutaj postawię sobie teraz moją ściągę, ponieważ to są treści, które niedawno usłyszałam na wykładzie z wprowadzenia do teologii duchowości, za co jestem też wdzięczna, że mogłam Bogu, że mogłam w tym uczestniczyć, bo to też porządkuje moje myślenie, moje też życie duchowe, postrzeganie rzeczywistości, ludzi i tak dalej. Potrzebujemy po prostu wiedzy do tego, żeby wiedzieć i rozeznawać, co jest dla mnie dobre, co pochodzi od Boga, co prowadzi mnie do większej miłości, a co jest tylko jakimś, jakąś karykaturą życia, czy jakimś takim no, błądzeniem po prostu.
Myślę, że jest wielu też fałszywych nauczycieli. Mam nadzieję, że ja do nich nie, nie należę. Boże, chroń mnie od tego, żebym jakieś herezje głosiła. Jeśli tak, to, to, to pomóż mi zaprzestać i się nawrócić. Ale staram się też słuchać Kościoła i, i to, co tutaj mówię, to nie jest tylko jakaś moja interpretacja życia duchowego, ale, ale jest to też przede wszystkim słuchanie tego, co mówi Kościół, czego Kościół naucza. No i właśnie w temacie teologii duchowości będę zerkać tutaj na moje notatki, ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało w słuchaniu. Ze względu na to właśnie, jak życie duchowe wygląda, żeby mieć też świadomość, że jeśli człowiek się nawraca i wchodzi na drogę życia z Bogiem, to to życie ma swoje pewne etapy. I to też o tym święci pisali, że, no, że wytrwać w takim procesie bycia z Bogiem i, i poszukiwania Jego dróg w swoim życiu jest czasami wręcz, wręcz cudem, czyli wytrwać w jakimś procesie, który bywa trudny, ponieważ Bóg też chce naszą miłość, naszą wierność oczyszczać. Dobro, które czynimy, chce oczyszczać, żeby było więcej bezinteresowności, a mniej interesowności, czyli robienia czegoś dla szukania pochwał, dla jakiejś gratyfikacji, dla jakichś swoich własnych korzyści. Bezinteresowność. Całe życie Bóg nas będzie oczyszczał, a nawet to oczyszczenie naszej miłości będzie trwało nawet po drugiej stronie, w czyśćcu. Ponieważ do Królestwa Niebieskiego wchodzi ten, który wydoskonalił się w miłości. I to jest zadanie Ducha Świętego w naszym życiu. Tak nas upodobnić do Chrystusa, żebyśmy mieli Jego myśli, Jego uczucia, żeby było coraz więcej w nas po prostu Jego charakteru. Charakteru Syna Bożego, charakteru Córki Bożej. To jest zadanie uświęcenia. Duch Święty właśnie jest duchem uświęcenia i to jest Jego misja wobec nas, żeby było w nas więcej Jezusa. No i jak ta droga przebiega, droga życia duchowego? I mamy takie trzy rodzaje tej religijności, bo tak to jest zatytułowane. Pierwsza to jest religijność dzieciństwa. I też podobnie w, w takim ludzkim rozwoju, jeśli chodzi o jakieś etapy, wiek, to to jest podobne w życiu duchowym. Dzieciństwo, no to jakiś pierwszy etap, to jakiś taki początek. I to jest taka, taka duchowość bardziej osadzona na emocjonalności. Czyli jeżeli człowiek się nawraca, żył długo, długo, długo z daleka od Boga, ale niekoniecznie był ateistą, ale nawet jeśli ktoś jest wychowany w wierze katolickiej, przyjął sakramenty, ale po prostu nie żyje w bliskości z Bogiem, czyli gdzieś Boga albo traktuje obojętnie, albo nie chce zawracać mu głowy, albo uważa, że, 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 że Bóg o nim zapomniał, albo boryka się z jakimiś trudnościami własnymi, na przykład nie umie sobie, nie umie w sobie pogodzić tego, że skoro Bóg jest wszechmogący, to skąd zło na świecie, to jak, dlaczego nie powstrzymuje zła na świecie, skoro wszystko może. Różne dylematy, trudności stoją na przeszkodzie właśnie w takim przychodzeniu do Boga. Oczywiście jeszcze różne inne rzeczy, grzechy ludzi Kościoła, jakieś antyświadectwo tych, którzy nazywają się chrześcijanami, jakieś zranienia, czy po prostu łatwość życia, wygoda, komfort. Po co mi Pan Bóg, skoro jakoś wszystko mi idzie i, i, i wszystko sobie zawdzięczam? Więc jeśli człowiek się nawraca, to pierwszym takim etapem życia religijnego, życia z Bogiem jest taka, ta, taki etap bardziej oparty na doświadczeniu, przeżywaniu. Pan Bóg wtedy naprawdę rozdaje cukierki, jest wiele takiego doświadczenia, mm, przeżywania, uczuciowości, jakichś, jakichś uniesień. No nie mówię, że to jest zaraz ekstaza, ale, ale ja sama pamiętam, jak Pan Bóg do mnie pukał i, i, i zaczynał mnie jakoś bardziej do siebie pociągać, to, to bywało, że na modlitwie zalewałam się łzami, chociaż i teraz tak bywa, <laughs> ale teraz nie wiem z jakich innych może powodów. Ale jakieś miałam doświadczenie, że Bóg mnie kocha, że do mnie mówi, trafiało to do mnie nieraz bardzo mocno, byłam przekonana, że to słowo jest akurat do mnie, w takim bardzo takim emocjonalnym wydaniu. Było to jakieś poruszenia, były poruszenia wewnętrzne, chociaż one też są teraz, ale nie już tak mocne, mocne jak wtedy. Czyli jest to taki też pewien etap zakochania, ponieważ y, uczucie towarzyszy zakochaniu każdemu. To, to jest wtedy bardziej przeżywanie, doświadczanie, jakaś fascynacja, jakieś zauroczenie, jakiś, jakiś po prostu fiks na tej osobie, czy, czy, czy no właśnie, czy jest to człowiek również. Jakieś takie stałe myślenie, odniesienie i po prostu kręcenie się wokół, wokół tego, te, tego obiektu westchnień. I w tej, w tej początkowej fazie, no ona oczywiście nie będzie trwała długo, tak jak, jak po prostu zakochanie. No, nieraz są tacy, którzy uważają, że całe życie są zakochani, ale średnio ten czas trwa tak około dwóch, trzech lat.
No i wtedy właśnie to jest też potrzebne, to doświadczenie bardzo, żeby, żeby do tego później wracać, do tego takiego pierwszego zrywu, porywu serca, do tego właśnie takiego porwania mnie przez to uczucie, przez, przez Boga, czy, czy po prostu, no, będę tutaj mówić konkretnie o Bogu, o drodze z Bogiem, chociaż czasami na przykładzie, żeby lepiej rozumieć, od, odniosę się też do relacji z człowiekiem. I ta, ten etap jest też związany z pewnego rodzaju takim przekupieniem Pana Boga, jak tutaj ojciec, który prowadził zajęcia, nam to tłumaczył. Przekupić Boga, czyli ja coś, ja coś daję, ja coś daję, ja coś daję. Czas, pieniądze, zaangażowanie, jakieś modlitwy, jakieś dzieła charytatywne. I że, że bardziej to robię na zasadzie, żeby, nie wiem, Panu Bogu się spodobać, żeby, żeby mi błogosławił, żeby mnie nie odrzucił, żeby był blisko mnie, czyli trochę takie zasługiwanie na Jego uwagę, na Jego miłość, na Jego bliskość. To jest taki właśnie etap, który musi się kiedyś skończyć i się kończy, dlatego że Bóg nas prowadzi do dojrzałości. A dojrzałość jest y, związana z pewnego rodzaju też oczyszczeniem, z jakimś trudem, zmaganiem, tak jak Wielki Post. Jest też po to, żebyśmy szli w tej drodze ku dojrzałej miłości, więc potrzebujemy jakiegoś wyrzeczenia, umartwienia, jakiegoś ćwiczenia, jakiegoś właśnie, jakiejś takiej walki wewnętrznej. Ponoć gdyby nie było pokus, nie byłoby świętych. Więc potrzebujemy tego, tego trudu, co ja bardzo często miałam, z czym miałam często problem, żeby to zrozumieć na etapie mojej formacji, jak byłam jeszcze w zakonie. Pamiętam, że to było mi najtrudniej przyjąć właśnie ten, ten taki czas mozolny, taki trudny, taki monotonny, takiej po prostu walki, zmagania, takiego nic. Takiego nic, ale o tym nic to jeszcze później. Dobrze, no i Pan Bóg zaprasza nas do kolejnego etapu. Jest to um, dojrzewanie, czyli y, religijność dojrzewania. I tu bardziej człowiek zaczyna myśleć. Czyli po tym przeżywaniu mocnym, czyli takim uczuciowym funkcjonowaniu, zaczyna myśleć, rozmyślać, rozważać, czyli bardziej jest skupiony na intelekcie, który dąży do tego, żeby mieć kontrolę, czyli chęć posiadania kontroli, chęć zrozumienia rzeczywistości, zrozumienia swojego życia, zrozumienia tego, co się dzieje w świecie, co się dzieje w Polsce, co się dzieje w mojej, moim, nie wiem, środowisku. Po prostu wszystko chciałoby się wyjaśnić. I tu mam taki cytat z Newmana. Racjonalista siebie, a nie swego Stwórcę, czyni własnym centrum, czyli kręcimy się wokół siebie.
Nie idzie do Boga, lecz zakłada, że to Bóg musi przyjść do niego. Czyli stwarzanie sobie Boga właśnie na swoje podobieństwo własne, to jak ja chcę, żeby to wyglądało, jak ja chcę, żeby to było. Po prostu chcę mieć swój świat, swoje życie podporządkowane sobie samemu. I chcę mieć nad tym wszystkim kontrolę, ponieważ jeśli mam kontrolę, to mam poczucie bezpieczeństwa. Bardzo wielu osobom jest trudno puścić te, te lejce tej, tej, tej po prostu jechania, trzymania tych, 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 tych wodzy. No oczywiście tutaj obraz, obraz jazdy konnej, ale właśnie to puścić, puścić w ogóle no, wszelkiego rodzaju kontrolę. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby mieć na wszystko, wiecie co, ale chodzi o to, żeby po prostu pozwolić Bogu działać. I tu, jeśli przechodzimy ten trudny etap, z którego po prostu, no, oczywiście możemy się zatrzymać na tej drodze i nie iść dalej, ale jeśli z Bożą pomocą właśnie, no i z pomocą też ludzi, którzy nam pewne rzeczy wyjaśnią, pójdziemy dalej w takim właśnie niezrozumieniu, to wejdziemy na trzeci rodzaj religijności. Jest to religijność dorosłości i ten etap charakteryzuje się zaufaniem Bogu. Czyli to jest takie wejście w relację z Bogiem, która charakteryzuje się prostą akceptacją tego, do czego nie może dotrzeć rozum, czyli czego nie mogę zrozumieć. Pytania, które ludzie mi stawiają, na które nie mam odpowiedzi. Moje własne życie, które nie do końca rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło, dlaczego tak to wygląda, dlaczego, a miało być inaczej. I to właśnie jest ten moment tych uczniów, którzy idą do Emaus po zmartwychwstaniu. Znaczy, oni nie wiedzą, że Jezus zmartwychwstał, chociaż słyszeli, że zmartwychwstanie, ale uciekają z Jerozolimy po jakichś trudnych wydarzeniach, jakimś dramacie, cierpieniu, śmierci kogoś bliskiego, jakiejś sytuacji kryzysowej, ekstremalnej. Uciekają, ponieważ mają takie głębokie wewnętrzne przekonanie, że nie tak miało być. Nie tego oczekiwaliśmy, nie tego się spodziewaliśmy, nie tak sobie wyobrażaliśmy życie z Bogiem. I mogę się pod tym zupełnie podpisać, że, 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 że tak właśnie jest, że taką drogą Bóg prowadzi, ponieważ ym, sama przeżywam te etapy. I oczywiście mogę tutaj z własnego doświadczenia też powiedzieć, że te etapy się naprawdę bardzo ze sobą gdzieś tak przeplatają cały czas. Że, że nie mogę powiedzieć, że jestem na trzecim etapie. Nie mogę powiedzieć, że jestem na drugim etapie, bo raz jest tak, że próbuję coś zrozumieć, a raz jest tak, że odpuszczam i bardziej ufam Bogu. A raz jest tak, że potrzebuję też czegoś doświadczyć, właśnie coś przeżyć. Boże, tak, tak, tak tęsknię za Tobą, że, że daj mi siebie troszkę doświadczyć, daj mi siebie troszkę przeżyć.
I też chcę powiedzieć, że Pan Bóg też indywidualnie prowadzi każdego człowieka i nie będzie tak, że moja droga będzie taka sama jak kogoś innego, że droga świętego jakiegoś, którego kocham, do którego mam nabożeństwo, którego bardzo cenię, że, że, że moja droga będzie taka jak jego. Ponieważ każdego z nas Pan Bóg prowadzi indywidualnie. I tak jak każdy, kiedyś chyba gdzieś to słyszałam, każdy człowiek ma inną twarz, nawet bliźniacy jednojajowi, tak niepowtarzalna jedyna jest więź Boga z człowiekiem. I nie da się tutaj kopiować, a jeśli ktoś się stara kopiować, to niech sobie da spokój, naprawdę, bo Pan Bóg nie chce klonów kogoś innego, ale stworzył Ciebie w niepowtarzalny, jedyny, wyjątkowy sposób, chociaż tak, jesteś grzesznikiem, tak jak ja jestem grzesznikiem i im szybciej to zrozumiemy, tym będziemy się mniej rozczarowywać życiem i sobą i drugim człowiekiem. Więc w jedyny, niepowtarzalny sposób prowadzi nas Bóg. I żeby się zamknąć w dwudziestu minutach, to została mi minutka, więc chciałabym tutaj już podsumowywując kończyć <laughs> i zachęcić do takiej refleksji. Jak to jest tą moją drogą, jak jest z, ze mną i moim odniesieniem do Pana Boga, na którym jestem etapie? Czy na tym pierwszym, religijność dzieciństwa, czy na tym drugim, bardziej już ku dojrzewaniu, czy już może bardziej ku dorosłości, czyli jest, jest moja wiara oparta na zaufaniu, gdzie już nie potrzebuję cukierków, nie potrzebuję fajerwerków, nie potrzebuję jakichś emocjonalnych przeżyć, ale trwam w miłości, w wierności, w Bogu, w Jego miłości, tak jak mówi, trwajcie w miłości mojej. Choćby nie wiem, co się działo, choćby była wojna, oczywiście, czego nie chcemy, choćby nie wiem, co się działo na zewnątrz, w środku jestem zjednoczony z Bogiem i to jest mój fundament pokoju, radości i szczęścia.